W dzisiejszym odcinku rywalizują dwie drużyny, chłopaki kontra dziewczyny. Najpierw czeka nas teleturniej Postaw na milion, a później wielki wyścig. Do wygrania jest nagroda niespodzianka przygotowana przez Marynę. Maryna przygotowała dla nas 10 kopert, mamy tutaj utrudnienia i ułatwienia, będzie zadawała pytania i my musimy rozłożyć je na trzech polach, ponieważ jedno musi zostać puste.
Let's go! Pierwsze pytanie. Macie 30 sekund.
Mamy koperty w ogóle.
30 sekund, tak szczerze, to jest mega dużo.
Nie wiem jak. No.
Biała niekompletna kula ułożona z puzli to logo A. Wikipedii, B. Google, C. Windowsa, D. Facebooka.
Wikipedii.
Wikipedii.
Wszystko. Wabank.
Wszystko na A.
Dobrze.
Jest!
Wow, dobra, ej!
Ale mega mądry jestem.
Drugie pytanie. Która z planet Układu Słonecznego jest najmniejsza? A. Mars, B. Merkury, C. Wenus, D. Neptun.
Dobra, ja szczerze nie wiem, ale wydaje mi się, że na pewno nie Wenus.
Mars.
Merkury 100%, bo jest najbliżej Słońca, jest najmniejsze. Ej, jesteśmy w to zarobiści.
Albo
Mamy 7 na Merkury. Ale grubo.
Mars albo Merkury. W sumie.
Dobrze.
No wiadomo.
Ej, easy takie.
Dobra.
Dobrze.
Yeah! Mamy to, dobra. Pozbyliśmy się właśnie 3 kopert, ale mamy jeszcze 7, więc nie jest źle.
Pytanie numer 3. W składzie chemicznym pełnego mleka krowiego największy udział ma A. Białko, B. Tłuszcz, C. Woda, D. Laktoza.
O Boże. Albo laktoza, albo białko.
Ale woda stara też mi się wydaje.
To się musimy zastanowić.
To nie jest wiedza ogólna na pewno.
15 sekund!
Laktozę bym zostawiła, tak szczerze. Bo możesz zrobić mleko bez laktozy, więc
6 sekund!
Ale to jest krowie, krowie!
nie. Ale
Chemicznym pełnego mleka krowiego największy udział ma białko, tłuszcz, woda, laktoza. Chuj wie.
możesz bez laktozy krowie!
3 koperty na białko i daliśmy resztę kopert, czyli 7 na wodę.
Ale tragedię zrobiłam.
To jakieś wedle czy coś takiego?
No nie, bo to
Dobra, jedno spadło, ja nie pamiętam, co było po kolei.
Okej, that's fine. Czyli co?
Czyli co?
Czyli woda.
Mówiłam, że woda!
No dobra, przepraszam, nie umiem chemii. Zostały nam 3 koperty, Maryna. Ile masz pytań jeszcze?
Dwa pytania i teraz dwie
Pozdrawiam Biolchem. <laughs>
zapadnie tylko. Którego pierwiastka chemicznego jest skrót Hg? A. Rtęci, B.
A.
Astat.
Rtęć na 100%.
Ej, rtęć nie.
Ja totalnie nie umiem w chemię.
100% rtęć.
Rtęć mi się nie wydaje, że jest HG, na pewno.
100%. Moja mama jest chemiczką, stary.
Ej, nie wiem, nie wiem.
Rtęć nie!
100% rtęć.
Nie, błagam, ja naprawdę nie.
Nie, rtęć nie mi się wydaje, tak szczerze.
Bo co?
Bo nie.
Stawiamy wszystko na HG.
Dobrze.
Thank you so much.
I'm sorry.
Nie! Rtęć? Nie mamy nic!
No nie mów!
Nie macie nic. Uwaga! Czym zajmuje się myrmekolog? A. Badaniem motyli. B. Badaniem mrówek.
Myrmek.
Nie no, mrówek chyba prędzej, nie?
Kolor, co to kurwa za pytanie z wiedzy ogólnej? Myrmek, myr, myr, mrówki.
Myry, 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 mrówka, mrówka, myry, myry.
A motylki myry, myry?
Ta, nie, one fy.
4 sekundy!
Które było motyle?
No mrówki chyba, nie?
Tak.
Mrów, tak. Nie, nie. Maryna, nie. Czekaj, pogratuluję wam.
Ej, zarobiście, mamy 7 kopert, słuchajcie to? Jaki wynik u was?
0.
I chciałybyśmy z wami porozmawiać, czy może nie chcielibyście nam...
Strajdować.
Dobra, to co proponujesz?
Coś bardziej chcesz, żebyśmy zaproponowały jakby
No kurde, mnie tu już coś chodzi po głowie.
kamerowo, czy na
<laughs> Poza kamerą, to może
<laughs> Widzę, że Pola ma to same skojarzenie co ja.
nie gadać.
Dla mnie Pola poza kamerowo to spoko, ale tak, najlepiej kamerowo.
Ja mam taką proposition, że my zaczniemy wyścig 2 minuty po was.
Ja jako gentleman bym im dał na pewno jedną za darmo, a drugą za 100 zł.
Jedna darmowa, druga za 2 minuty.
Za 2 minuty, no niech tak będzie.
Otwieramy teraz koperty, zobaczymy, co nam się trafi, czy utrudnienia, czy ułatwienia. Stop dla drugiej drużyny 5 minut!
Uwaga, uwaga.
3 minuty na hulajnogach!
Ej, nie,
Dobra.
To jest bardzo fajna rzecz.
Czekaj, czekaj! Może nie mogą widzieć laski, laski nie mogą widzieć. Nie, Misiek, czekaj, prześwituję, kurde. Czekaj, prześwituję.
To co jest, kurwa?
Dwa bilety tramwajowe! Zatańcz
Najlepsze im oddali coś czuję.
Tańczymy makarenę.
I tu mam chyba kolejne zdjęcie.
Nie pokazuj się, zasłyszałem.
Nie wiem, co to znaczy, ale się dowiemy.
Ale boost! Plus 10 minut do pierwszej znalezionej rzeczy. Zaraz wytłumaczymy wam, o co z tym chodzi.
Jesteśmy na rynku głównym, zaczynamy naszą grę terenową, która zakończy się wyścigiem na błonia.
W wyznaczonych obszarach szukamy rozstawionych rzeczy przez Marynę.
Ale w sumie fajny odcinek, jak na ten kanał ekipy wrzucili teraz. Jakoś tak dziwnie oglądać filmy na kanale ekipy bez ekipy. No wolę tą chyba już, tą Gen Z ekipę niż tą starą. Bo tak szczerze mówiąc, to z tej starej ekipy to jeszcze ktokolwiek w ogóle cokolwiek fajnego robi. Karol ma spoko content, Wersow normalni ludzie też będą oglądać, bo robi fajny content teraz. Sialka robi spoko, Przemek robi spoko, ona zawsze była nudna. Okej. Znaczy, powiedzmy. Trąba umarł, Mini Mike umarł, Murcik robi tak nudny content, że się nie da oglądać. Krzychu robi podobny content do Buddy, ale Budda robi to lepiej, więc teoretycznie też można oglądać, ale nie. Pacyc robi zajebisty content, ta zrobiła płytę, więc nie. Ten to już też umarł, więc w sumie z tej starej ekipy to ktokolwiek jest do oglądania.
Czyli zielonego balona, żółtej wstążki, piłeczki i opaski na oczy.
3, 4,
start! Dobra, dawaj, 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 dawaj. Pierwszą wskazówką jest naszą taką, że widzimy, gdzie tu jest zaznaczony obszar, więc ja bym poleciał na początku do tego Starbucksa.
Na początku mamy 20 minut, my dostałyśmy 18 i musimy w tym czasie znaleźć pierwszą rzecz. I jak znajdziemy tą rzecz, to dodaje nam się kolejne 20 minut i wtedy mamy te 20 minut plus ten czas z początku na znalezienie kolejnej rzeczy. I tak w kółko. I wyścig wygrywa ta drużyna, która będzie miała po prostu więcej czasu na minutniku, będąc u Maryny.
Przepraszam panią, czy ktoś coś ukrył tu wcześniej? Czy nie widziała pani? Tak? Gdzie? A może pan dokładnie pokazać? Dokładnie. O, jest, tu pieczka. Różową może, nie? Różową, dobra.
W naszej kopercie było takie ułatwienie, że jak znajdziemy nasz pierwszy przedmiot, dodajemy sobie 10 minut do naszego czasu, więc tak naprawdę teraz dodajemy pół godziny.
Najgorsze jest to, że nawet nie do końca wiemy, który przedmiot jest w której lokalizacji. Oj, potknęłam się. Lol.
O, chwila. Czy to jest coś?
Nie, to jest piłeczka. A piłeczka nie była na liście.
Widzę rzecz, ej, widzę kolejną rzecz. Patrzcie, jesteśmy dosłownie obok.
Nie, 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 idź, idź, idź. Kurde, gdzie tu jest coś? Gdzie tu jest coś?
Kurde, widziałam chłopaków i oni chyba znaleźli już jakąś rzecz.
Ja wiem, gdzie to jest, stary.
Nie, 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 stój, bo Maja tam jest.
Ale Maja robi to samo, ona udaje.
Ale po prostu frajerzy.
Ona się teraz patrzy, stary. Ona się teraz patrzy i to jest niedobre. Nie możesz podglądać naszych tych.
Czemu? Czemu nie mogę patrzeć na was?
Dlatego, że mamy w innych miejscach.
Dobra, są to bardziej, Mai. Czy nie widziała?
No i nie możesz przecież podglądać.
Nie, no nie możesz, nie możesz fest.
Mogę, a wy mnie nie zatrzymujcie, idioci. Uciekam od nich, bo oni chcą mnie zatrzymać, bo pewnie już coś znaleźli.
Pola! Masz?
Nie!
Mamy opaskę na oczy, bo tu dostałem też kopertę, to musimy tego przeczytać.
Szybko liścik, dodajemy czas.
Plus 20 minut, bo za każdy przedmiot.
Tak jest. Jeden z uczestników musi założyć opaskę i mieć ją na sobie do momentu znalezienia kolejnej rzeczy. Papier, kamień.
Raz, dwa, trzy.
Kurde, nie!
Dobra, chodź tu za rączkę.
Znajdź opaskę, mamy, stara, mało czasu.
No, jesteśmy troszeczkę do tyłu, więc musimy biegnąć.
Biec, się mówi.
Kurde, sorry.
Uważaj, przepraszam.
Jak ja mam uważać, jak ja nic nie widzę?
Maja! To było głośne.
Ej, nie widzę, gdzie jest Pola, a mnie woła. Ej, ja nie mam okularów, jestem ślepa.
Znalazłam przed sekundą balon, czyli mamy 27 minut i 25 sekund.
Gdzie jest kościół świętego Wojciecha? Ej, przepraszam bardzo, możecie nam pomóc? Szukamy kościół świętego Wojciecha.
A jeszcze potrzebujemy zatańczyć z kimś makarenę. Może z nami makarenę też zatańczycie.
Ale wiecie, że to będzie dramat.
Patrz, ja nawet tego nie zobaczę, więc luz.
Mam nadzieję, że nie będziemy Przegrywamy tego odcinka.
<laughs> Ja tego nie zobaczę.
Nie, ja w nas wierzę. We mnie wierzę.
Aha, no super, wierzysz w siebie, ale we mnie już nie wierzysz. Taka jest właśnie Pola, toksyczna.
Nie, tak, serio, to ja uważam, że baby rozwalą, bo dziewczyny mają bardzo podzielną uwagę, a tutaj jest to ważne.
Możecie zatańczyć z nami szybko?
Ta, no.
Ładnie prosimy. Dominik, gdzie ty idziesz?
No nie wiem, gdzie ty jesteś.
O, mam opaskę na oczy. Ej, jest do niej przyczepiona jakaś koperta.
Zostało nam 22 minuty, czyli doliczam 20, mamy 42 minuty.
Jeden z uczestników musi założyć opaskę i mają mieć na sobie do momentu znalezienia kolejnej rzeczy.
Kto zakłada?
Kamień.
Dobra.
3, 4.
Zakładasz.
Okej.
Dobra, właśnie zatańczyliśmy z pięknymi kobietami.
Ja pierdolę.
Piękne, bardzo piękne.
Serio były piękne?
Tak, bardzo piękne.
Ej, Pola, ja ci nie ufam.
Nie martw się, ja cię trzymam.
Ej, tu jest strasznie dużo ludzi, pewnie wyglądam jak jakiś cymbał.
Trochę.
A bardzo dużo ludzi się na mnie gapi?
Nie, w ogóle tak szczerze.
Wiesz co? Ty jesteś się, nie ruszaj się, ja szukam tego.
Oj, już podejdzie i mnie porwie.
Zostawiłem Dominika na pastwę losu. Mam to tak szczerze w dupie.
Baby.
Baby.
It's gonna crazy.
Ej, mogę zdjęcie z tobą? Wiesz co? Totalnie... Przepraszam.
Jezus, mi się wydaje ciągle, że zaraz będzie jakiś schodek.
<laughs> Jak go opluł.
Strasznie mam takie wrażenie. O,
Dawaj, szybko, bo przez ulicę przechodzimy.
nie, Jezu, weź mnie nie strasz.
A, strasznie ruchliwą.
Widzieliście taką dziwną kobietę, która rozkładała jakieś dziwne rzeczy?
Nie, widzieliśmy ludzi, którzy tańczyli makarenę.
Kto to był? Nie przypominam sobie.
Ej, co jest? Ej, dobra, ja się boję. Misiek!
Ale jesteśmy tragiczni w tą grę.
Zostawiam Maję i lecę szukać.
Pola, ale wróć po mnie niedługo.
Nie, nigdy.
Siema dziewczyny, znaleźliście może trzecią rzecz?
A, nie wiem.
Możemy się dilnąć jak coś.
A to macie.
Nie dealuj się!
Mamy opaskę i piłkę.
Jaką piłkę?
Piłeczkę mamy, no.
Piłka była do ukrycia?
No, piłkę mamy.
Dobra, ja spadam, bo ja wiem, tylko ja Nie, nie, pa!
Pola, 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 Pola! Dobra, ja ci to podwalę.
Nie, Michał, nie ma podwalania!
Jak nie ma?
Nie ma! Pamiętacie, jak podeszłam do tej doniczki i powiedziałam, czy to jest coś? Nie, to jest piłeczka. To na pewno nie jest to!
Mam nadzieję, że nie zostanę sprankowana w żaden sposób przez przeciwną drużynę.
Ej, Maja.
A, Jezu, ale jesteś straszny!
Maja, no. Bo mi Pola powiedziała, że nie powiesz, gdzie jest balon.
Nieprawda.
Dominika biją, muszę znaleźć balon szybko.
Idź mu pomóc, a nie szukaj balona.
Dominika bije.
Jest ktoś obok mnie tutaj i jest mi w stanie pomóc?
Nie ta sama kondycja, co kiedyś.
Czy jest mi pani w stanie pomóc?
A z czym?
Znalezieniem jakiejś ławki, żebym mógł usiąść po prostu. Kolega mnie zostawił, powiedział, że mu przeszkadzam.
Dziękuję pani.
Jest. Mam piłkę, mam piłkę, dodaję czas. I Maja będzie mogła zdjąć opaskę z oczu. Mamy 33 minuty, dodaję do tego 20 minut, co oznacza, że mamy 53 minuty i 45 sekund.
Dobra, Maja, chodź, koniec, chodź, idziemy. Gdzie idziemy?
Stary, ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Dobra.
Ej, gdzie jest Maja? Zadupili mi Maję.
Dobra, Dominik mi uciekł.
<laughs> Dobrze, że nie wydupcyli.
Ściągaj opaskę! Mam piłkę, tak! Dobra, dawaj, lecimy pod wstążkę.
<laughs>
Masz misiek? <laughs> Nie masz?
Możecie mi pomóc znaleźć tutaj balona?
Pomóżcie mu, błagam.
Ale niech jeden z nim zostanie, bo go porwią.
Ej, czyli ty zostałeś ze mną? Zarąbiście, stary, możemy zagrać w jakąś grę. Zagramy papierkami o dwie dychy. Ja ci daję dwie dychy, ale jak ty przegrasz, to kupisz mi, stary, jakąś wodę, bo mi się chce pić.
No dobra. Zielony balon, potrzebuję zielonego balona. Ogólnie sobie dwóch pomocników zwerbowałem. Jestem takim gałganem, że totalnie nie mam pojęcia.
3, 4.
Troszeczkę, aj, wygrałeś.
Wygrałem, jest, ej stary, poproszę cię o wodę, dobra?
Dominik, nie znajdę tego.
Jak tego nie znajdziesz?
Dzwonimy do nich i dajemy im kartę stopu, czy...
Nie no, dajmy im kartę stopu, bo one już, stary, mają przewagę dużą.
Halo?
Kartę stopu macie.
Pola, mamy kartę stopu na 5 minut.
Ja pierniczę.
Jest tu zielony balon, mam go. Mamy właśnie trzy rzeczy i co? I nie wiem co, idziemy do Dominika.
Co jest?
Ale głupie.
Ściągaj to, ściągaj to, ściągaj to.
Czemu?
Mam balon, mam balon. Znaleźliśmy trzeci przedmiot, znaczy ja znalazłem. I właśnie dodajemy 20 minut do naszego czasu.
Dobra, kochani, została minuta i zaczynamy znowu szukać.
Żółta wstążka, wstążka.
Ej, dobra, w koszach?
W koszach nie będzie.
Ej, a frytki? Żółte też są.
Żółta wstążeczka, gdzie ty jesteś?
19:31, zaczynamy szukać.
Nie chcesz nam czegoś podpowiedzieć? A jak ładnie poproszę?
Po prostu w środku, tak w środku może być.
Dobra, dzięki Maryna. Siema, kochanie.
Siema, kochanie.
Widziałeś wstążkę może?
A ty masz coś?
Mam.
A masz wstążkę?
Mam.
No to dawaj, czego nie masz?
Nie mam twojej miłości, kochanie.
Nic tu kurde nie ma, żadnej żółtej wstążki pieprzonej, ja pierdzielę.
Później może. A widziałaś może dziwną kobietę, która...
Widziałam, ale wydaje nam się, Wydaje nam się, że ogólnie tutaj na Sukiennicach sprzątają i mogli wyrzucić, jeżeli sprzątają.
Wstążka. Gdzie jest ta wstążka? Serio?
Maryna nie ma tych wstążek.
Maryna?
Znaleźliście to?
Nie, ale dziewczyny też nie znalazły, nie?
Zróbcie sobie zdjęcie pod tą bramą.
Musimy sobie zrobić fotę szybko pod bramą i zapierdzielam na błonia. Maryna mi powiedziała, że jest na Sukiennicach wstążka, na żelaznej bramie. I się okazało, że nie ma tych wstążek i kazała zrobić sobie fotę.
Dobra, dawaj, robimy szybko wodę. Git, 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 wysyłaj, wysyłaj. Ej, ale to już na błonie lecimy?
Na błonie teraz, no.
To co, sprintem?
Sprintem.
Mam nadzieję, że uda nam się być pierwsze, bo jednak mamy dozwolony tramwaj i hulajnogę.
Dominik, ja nie mam kondycji.
To zapierdzielamy teraz, Misiek! Choćbyśmy mieli płuca wypluć.
Jeżeli nasz autobus się nie spóźni, to będziemy za 7 minut.
Ja nie mam siły. Nie no, przegramy to, Dominik.
Dasz radę, Misiek.
Przegramy to.
A musimy dotrzeć we dwóch?
Nie.
To leć. Misiek, widzimy się na mecie, nie opuszczę cię!
Dominik, wygraj to!
Nie zawiodę cię!
Przegraliśmy właśnie ten challenge. A, mi tak już nie zależy, tak szczerze. A, może zależy? Nie wiem, ja czasem taki bipolar jestem ogólnie.
Wsiadamy do autobusu, kupujemy bilety.
Jestem prawie na błoniach.
Ja wcale nie mam dwubiegunowości.
Jest pieprzone czerwone światło.
Szukamy Marylki.
Nie no, nie ma szans, żeby tak biegać i jakby się nie męczyć.
Jest, jest, jest! Jest to, no! Jest, jesteśmy, no! Dobra, biegniemy!
Komu się śpieszy? Komu?
Stop czas, stop czas!
Stop czas, stop czas, szybko!
To już są na bank błonia, ale ja nie widzę Maryny. Maryna!
Z ciekawych rzeczy. Budda przed chwilą mi odpisał na Instagramie. Fajnie.
Ej, Dominik tutaj jest i dosłownie pobiegł w drugą stronę i nas nie zauważył. Jest dobrze, jest dobrze, ale gamoń.
Czemu Dominik tu biegnie?
Tu są błonia, a mi się popieprzyło, szukałem tam.
Tu jest Maryna.
Jest tu?
No.
Kurde, to tak blisko byłem i się cofnąłem, ale jaja.
Biegłeś w drugą stronę!
No wiem, właśnie.
Tak!
Ale lipa.
Ile?
38 minut, 38 sekund.
No to wy macie ile teraz?
31.
38, czyli wygrali!
Wygrali.
Czyli wygraliśmy niespodziankę.
Moi drodzy, dla was mam przygotowany nowy merch Gen Z.
O, zarobiliście!
I mam jeszcze dla was coś.
Tak.
Te statuetki.
Taki sobie wyścig. No wow, chłopie. Jak ty na to wpadłeś, gościu, nie? Takie trudne to nie było, żeby to ogarnąć.